Siemanko, jeśli jesteś graczem, a nie chcesz wydawać fortuny na swoją mysz gamingową, to może Cię zainteresować mysz Genesis Krypton 220. W tym odcinku powiem Wam, czy w ogóle warto brać ją pod uwagę przy zakupie myszy do grania. No i koniecznie subujcie kanał i klikajcie dzwonek, bo na koniec tego odcinka konkurs, w którym można wygrać mysz gamingową oraz mikrofon gamingowy. Zapraszam. Mysz Genesis Krypton 220 została zapakowana w dość atrakcyjne, trzeba powiedzieć bardzo spójne z innymi produktami firmy Genesis pudełko. Widać od razu, że została ona stworzona dla graczy. Z tyłu znajdziemy specyfikację. Myszka jest wykonana z dobrego tworzywa sztucznego, w większości matowego, z połyskującymi elementami. Jest dobrze wyprofilowana, co będzie miało duże znaczenie właśnie dla graczy. Wszystkie przyciski mają dobry skok, jedyny mały minusik za rolkę, która moim zdaniem zbyt łatwo się wciska, co prowadzi nieraz do przypadkowego jej właśnie naciśnięcia. Nie da się również nie zauważyć podświetlenia myszki, które dzięki oprogramowaniu możemy zmieniać. Możemy również programować wszystkie przyciski myszy. Mysz jest naprawdę dokładna. Jej waga również odpowiednia, tak więc ręka nie męczy się nawet po kilku godzinach intensywnej rozgrywki. Do testów otrzymałem również mysz Genesis Krypton 200 z cichymi przyciskami. Jest to fajna opcja, gdy na przykład gramy w nocy i nie chcemy wszystkich obudzić. Tę mysz oraz mikrofon Genesis Radium 200 możecie wygrać w konkursie, którego zasady zaraz Wam opiszę. Na początku tego filmu mówiłem Wam o konkursie, no więc możecie w nim wygrać mysz Genesis Krypton 200 oraz mikrofon Genesis Radium 200, którego recenzja jest na moim kanale. Link będziecie zresztą mieli w opisie tego filmu. No i zasady są tak naprawdę proste. Musicie odpowiedzieć na jedno pytanie konkursowe. Brzmi ono w ten sposób. Jaka jest Wasza ulubiona gra i dlaczego właśnie tą wybraliście jako swoją ulubioną? Pytanie bardzo proste. Musicie też, jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybować ten kanał. Musicie kliknąć łapkę w górę. Reszta zasad konkursu będziecie mieli w opisie pod filmem, jeśli o czymś zapomniałem. No i co? Życzę Wam serdecznie powodzenia w tym konkursie. No i subujcie kanał koniecznie, klikajcie dzwonek. Będą pewnie już za niedługo kolejne konkursy, także naprawdę warto. Dziś już Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, życzę powodzenia.